Pompa HITACHI YUTAKI S-Combi cztery przecinek trzy kilowata, wersja lodówka, tak, zintegrowana. Jak włączyć pompę ciepła w każdej nowym sprzęcie HITACHI? Niby prosta rzecz, a jednak tutaj mało intuicyjna. Jak wygląda w ogóle menu? Tu mamy tryb pracy, jaki ma być. Czy to jest grzanie, czy chłodzenie. Z reguły będziemy mieć tylko grzanie i nic z tym trybem nie będzie się dało zrobić. Tutaj jest pokazane, czy obieg grzania działa bądź nie i jaka jest temperatura yy, wody, która jest yy, w obiegu. Tryb ciepłej wody użytkowej, czy działa, czy nie, off. Jeżeli tu się pojawią jakieś cyfry, jaka jest nastawa ciepłej wody. Teraz jak standardowo można taką pompę włączyć? Tu jest totalnie wyłączona, bo ta dioda się nie pali. Można ją włączyć w ten sposób. Co jest zrealizowane? Wszystko, co może być, czyli i grzanie, i ciepła woda są uruchomione. I tu widzimy z automatu dwadzieścia osiem stopni temperatura nastawa na podłogówkę i pięćdziesiąt pięć na zbiornik. Jeżeli chcemy włączyć pojedynczy tryb bądź wyłączyć, musimy najechać kursorem na ten tryb, który chcemy włączyć, wyłączyć, po prostu zmienić, żeby był podświetlony, na przykład w tym przypadku ogrzewanie, i nacisnąć, nie wiadomo czemu, przycisk wyłącz. I teraz wyłączamy jeden tryb, wyłączamy drugi tryb. W pozycji start włączamy wszystko, bądź włączamy wszystko. W pojedynczym trybie włączamy tylko ten tryb, który jest aktualnie aktywny.